Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie na tych, nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drogie siostry, drodzy bracia w Chrystusie Panu, dzisiejsza uroczystość. Niektórzy powiadają, że to największa uroczystość maryjna.
Ale dzisiejsza uroczystość jest bogata i w modlitwę, w liturgię. Także Wigilia, czyli wczorajszy wieczór, miał swoją liturgię eucharystyczną, miał swoje modlitwy mszalne. Dzisiaj są inne. Podobnie jest z zestawem czytań, które w pełniejszy sposób niż zwykle w niedzielę, w trzech czytaniach, w pełniejszy sposób starają się przed nami odkryć tajemnicę wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jeżeli zwrócimy uwagę na Ewangelię, to Ewangelia Wigilii ukazuje nam Maryję, Matkę Jezusa Chrystusa, przez błogosławieństwo pewnej kobiety z tłumu, który idzie za Jezusem. Ci, którzy słuchają Jezusa Chrystusa, którzy doświadczają mocy Jego nauczania, widzą znaki, które czyni. Pewnie nie jeden z nich otrzymał łaskę uzdrowienia, odpuszczenia grzechów. Może byli w tym gronie nakarmionych na pustkowiu. Idą za Jezusem i oto jedna z kobiet woła za Nim. Błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. Słyszymy świadectwo, które jest raczej pośrednie, płynące przez osobę Jezusa Chrystusa, przez obraz, który się jawi tym ludziom. Skoro Jezus ma taką moc, to kimże jest Jego matka? Dzisiaj w uroczystość wniebowzięcia Ewangelia pokazuje nam Maryję, która nawiedza swoją krewną Elżbietę, ale ukazuje nam Maryję, która wielbi Boga. Wielbi Boga w hymnie Wielbi dusza moja Pana. My ją nazywamy, przeżywając także nieszpory, Magnificat. Bracia i siostry, zachwyćmy się dzisiaj Maryją, Matką Jezusa Chrystusa. Zachwyćmy się nią w jej macierzyńskim powołaniu, tak jak ta kobieta mówi, błogosławione łono, błogosławione piersi. Zachwyćmy się nią w jej macierzyńskim powołaniu, w trudzie jej ziemskiego życia, życia matki, żony Józefa.
Bracia i siostry, Maryja i jej trudy to nie tylko krzyż, pod którym jest razem ze swoim Synem, ale to także prawie że rodzący się skandal związany z jej zwiastowaniem, to wyprawa do Betlejem, ucieczka do Egiptu, powrót, odbudowywanie życia w Nazarecie, towarzyszenie Jezusowi Chrystusowi, wspomniany krzyż, Golgota. Maryja jest także w wieczerniku, kiedy wstępuje Duch Święty, ale to już radość, to już chwała. Ona wychowuje Syna Bożego. Trud wychowania to także trud ziemskiego życia. Ale uczmy się także od Maryi jej duchowego piękna, własnej godności i wartości. Uczmy się od niej modlitwy, w której uwielbia Boga za wielkie rzeczy, które Bóg w jej życiu uczynił, nie tylko w jej życiu, w życiu jej narodu, które uczynił w końcu każdemu człowiekowi. Te wielkie rzeczy, które Bóg uczynił, możemy nazwać jednym słowem: zbawienie, które dotyka każdego z nas, w którym ona jako matka Jezusa Chrystusa jest niezwykle ważnym, powiedzielibyśmy, ogniwem, elementem, chociaż to nie są słowa, które byłyby tu na miejscu. Ona jest matką Zbawiciela. Bracia i siostry, ten zachwyt Maryją niech też wzbudzi w naszych sercach pytanie o nasze życie, o nasze, o nasze życie przy Bogu, o naszą wierność powołaniu, którym nas Bóg obdarzył. Niech wzbudzi pytanie, co mogę powiedzieć o mojej osobistej modlitwie? Bo to właśnie modlitwa jest odbiciem naszych wnętrz. Które słowa Maryjnego Magnificat mógłbym powtórzyć jako swoje? Czy wołam do Boga codziennie, wielbi dusza moja Pana? Czy się raduje mój duch w Bogu Zbawcy moim? Bracia i siostry, modlitwa to zawierzenie Bogu, to codzienne uwielbienie, ta radość w Bogu towarzyszy Maryi mimo wszystko. Czy taka też jest moja modlitwa?
Czy potrafię popatrzeć na siebie, na swoją wartość w oczach Bożych, na swoje uniżenie przed Stwórcą, bez odrobiny pychy? Posłuchajcie, Maria powiedziała: oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. I mówi to, śpiewa to bez cienia pychy. A potem wychwala Boga za wielkie dzieła, które w jej życiu dokonał. A potem wspomina obietnice dane ojcom, Abrahamowi, które się spełniają, które się spełniają przez, przez nią także, przez jej Syna Jezusa Chrystusa, Syna również Boga Ojca. W serdecznej modlitwie prośmy też Maryję, aby nas rozmiłowała w pokornej służbie, takiej może nieco głębszej albo wręcz w głębokiej wewnętrznej modlitwie do Boga, którym jest uwielbienie, którym jest dziękczynienie za dzieła Boże, które dokonują się, bracie i siostro, w Twoim i w moim życiu. Czy widzisz obietnice, które Bóg składa w Twoje serce, które złożył przez Słowo Boże? Z tą obietnicą zbawienia, wskazania drogi do nieba. Ale o to samo módlmy się także dla naszych bliskich. Może dla męża, który takiej modlitwy potrzebuje, takiej, takiej przemiany potrzebuje, może dla dzieci, może dla kogoś z mojego otoczenia. Aby i oni zobaczyli wielkie dzieła, które Bóg, których Bóg dokonuje, aby rozmiłowali się, rozmiłowali się w pokornej służbie Bogu, w ożywieniu powołania, których, którym ich Bóg obdarzył. I zwrócili się do Pana i Stwórcy i naszego Zbawiciela w głębszej niż zazwyczaj, powiedziałbym wręcz w głębokiej modlitwie. Amen.